No. Za każdego lajka mam 200.
<laughs>
Ale to nie są takie zwykłe 200, to są youtuberskie 200, czyli że jak dostanę jednego lajka
No.
i wtedy wchodzi mi na konto 200 zł. Ale jeszcze są podatki do tego.
<laughs> No ładnie, ładnie.
To znaczy, że ja za jednego lajka dostaję jakieś 5-6 złotych.
Co tak mało?
Za jednego lajka?
No chłopie.
Ja już ich mam ponad... Czekaj, razem to ja mam ponad... Chyba z milion.
<laughs> Skąd ty to bierzesz?
Ale ja nie nagrywam, tylko mój znajomy, nie?
No.
Dzielimy się.
A, taka sytuacja.
No.
Ciekawe. Mówisz, że bloncika będziesz jarać?
No.
Nie szkoda ci tego topka?
Co?
Nie szkoda ci tego topka?
Nie.
Nie jest taki ładny jak wszystkie?
Wszystkie są ładne dla mnie.
Mówiłeś, że ostatnio się w jednym zakochałeś.
No bo te topki to jest marihuana, a marihuana to jest kobieta, tak?
No.
No to więc.
No to więc.
Czekaj, wezmę, wyciszę trochę tego, bo kurwa napierdala mi po uszach jak w fabryce gwoździ. Dobra, czekaj. Dopierdolę.
Aż tak?
No. Bo ja mam nowe słuchawki.
A.
Przerobiłem je.
Nie pal tyle, kurwa, ogarnij.
Muszę.
Dlaczego musisz?
Nie zabronisz mi tego.
Dlaczego musisz?
No bo muszę.
Ale jaki jest tego powód?
Co?
Powód jest taki, że chcę się odprężyć i nie jąkać się.
A. A przecież ty się nie jąkasz.
To jesteś tego pewien?
No?
Poczekaj, poczekaj chwilę jeszcze.
Chyba że jarasz, żeby się pojąkać.
Zaraz zobaczysz, co będzie ze mną, jak nie zajaram teraz.
Mhm.
Nie, nie, nie. Jak nie zajaram, nie.
No.
To jest rzeźnia.
A. Taka sytuacja. A miałeś nie palić, kurwa.
No nie palę.
No jak nie? Przecież słyszę, że zapalniczką się bawisz.
Zaraz coś zobaczysz. Nie.
No słyszę, kurwa.
No przecież nie odpalam.
Oszusta nie oszukasz.
Jesteś tego pewien?
No.
Ale czy coś ciągnę?
A nie wiem, czy ciągniesz, co tam ciągniesz, kogo ciągniesz, ale coś tam robisz z zapalniczką.
Wiesz, jak ja bym jarał, nie? To bym zrobił takie coś.
No co?
Takie coś bym zrobił.
A.
No to właśnie. Ja oszusta mogę oszukać. Dobra, jakby 3, 4, 3, 3, 2, 3, 3, 4.
Co?
Nie wiem, jak nabić szybko 3, 3, a potem 3, 4. Nie, no wiem, że szybko, ale kurwa, no nie wiem gdzie, bo wszędzie wolno exp leci.
A. A.
Chcę tylko 3, 5 po prostu nabić. Powiedz mi, za co się topka dostaje?
Co? Topka?
No
Ale przed nikiem, czy co?
top 1, no przed nikiem tak.
No musisz wbić...
Znaczy wiem, że można, że muszę wbić tam level, nie, ale nie o to chodzi, że znaczy, że drop.
No.
Dobry drop, nie najlepszy drop na serwie, top 1 dostaje, nie? Takie coś.
A, no takiego czegoś to nie ma, no musisz wbić na ten 105 poziom, nie?
Wiesz, o co chodzi chyba, nie?
Wiadomo.
No.
No, no, to już wiesz. No.
Ale ja chciałbym być top 1 graczy w tym, jak to się nazywa, w dropie.
A.
Zostanę najlepszy.
No, jeżeli będziesz dropić po nocach i będziesz miał zajebane jako ulepszaczami, no to wiesz, no to tak, no wiesz. Wiadomo, nie?
No kurwa.
No.
Ale tylko na 3-5 levelu.
A co ty na 3-5 levelu będziesz robić aurę na P i berka na P?
To jest... Nie, no gdzie BK na P? BK na M.
A.
Na C5. Bo więcej się nie daje.
A dlaczego nie?
Nie powinno być więcej. No bo więcej ci napierdalają.
A na PL robią na P.
No bo to idioci.
Chyba że.
Bo tam same dzieciaki grają, tam same debile, kurwa.
Oj, tam gadasz.
Jeden gościu mówi, że 9-9 level ma kurwa perka na 1.
<laughs>
Po pierwsze to nie na M1, tylko na M2, znaczy na M5. A po drugie to jest to, że mniej ci ci walą z hitów. Po trzecie, jesteś idiotą, a po czwarte, tak powinno być.
A, chyba że.
Nie więcej niż na G. Nie więcej.
A czemu mówisz M5?
Na G to już maksymalnie.
Czemu mówisz M5? Jak mówisz teraz zaraz G1? Nie wiem czemu.
No bo na niższych levelach. Znaczy na wyższych.
Nie.
Bo wtedy mniej ci napierdalają, tak jak tego silnego się nie robi na P.
Ja myślałem, że na PL robią na P, bo lepszy wygląd.
Czy 3 jest. Lepszy wygląd, tam się chuja kurwa znaje. No już od 10 lat w Metina gram, to kurwa wiem. To i jak.
No dobrze.